Czy można zapisać swoją przyszłość? A co jeśli powiem ci, że to, co piszesz, może stać się rzeczywistością? Brzmi jak magia? Cóż, skryptowanie to jedna z najskuteczniejszych metod manifestacji. Dziś opowiem ci, jak pisać, żeby manifestacje naprawdę działały. Jak sprawić, żeby twoje słowa stały się rzeczywistością. To nie tylko zapisywanie marzeń, to programowanie wszechświata na ich spełnienie. Gotowy? Czym jest skryptowanie? Skryptowanie, tudzież scripting, to nic innego jak świadome pisanie o swoich pragnieniach, tak jakby już się spełniły. To technika oparta na prawie założenia i prawie przyciągania, która pozwala zaprogramować twoją podświadomość na sukces. Kiedy piszesz, tworzysz potężną energię. Dlaczego? Bo łączysz intencje, emocje i fizyczny akt zapisu. A to wszystko wzmacnia twoją manifestację. Ale nie każde pisanie działa. Jeśli zapiszesz coś w stylu chciałbym mieć więcej pieniędzy, to wszechświat odpowie okej, chcesz i tak zostanie. Dlatego kluczowe jest, jak piszesz. Jak zatem pisać, żeby manifestacje działały? Oto trzy złote zasady skutecznego skryptowania. Pierwsze, pisz w czasie teraźniejszym lub przeszłym dokonanym. Nie chcę być bogaty, zamiast tego napisz jestem bogaty. Nie chcę miłości, tylko jestem w pięknej, dobrej relacji. Twój umysł musi uwierzyć, że to już się stało. Drugie, poczuj emocje. Nie chodzi tylko o zapisanie słów. Poczuj ekscytację, radość, wdzięczność, jakbyś już to miał. Jeśli piszesz, mój biznes kwitnie, wyobraź sobie ten moment. Poczuj satysfakcję, usłysz brawa, zobacz oczami wyobraźni powiadomienia o wpłatach. Trzeci, dodaj szczegóły. Zamiast mam świetne życie, napisz codziennie budzę się w pięknym mieszkaniu, piję poranną kawę na tarasie i dostaję wiadomości od klientów, którzy uwielbiają moją pracę. Większa ilość szczegółów bardziej pobudza twój umysł i wyobraźnię, co wprawi cię w lepszy nastrój i przyspieszy proces manifestacji. Jedną z najpotężniejszych metod skryptowania jest list do wszechświata. To proste, ale działa niesamowicie. Jak to zrobić? Weź kartkę lub otwórz dziennik. Zacznij od słów dziękuję, że moje życie wygląda tak pięknie, albo to niesamowite, jak wszechświat mnie wspiera. Opisz swój wymarzony dzień tak, jakby już się wydarzył. Podaj szczegóły. Jak wygląda twój poranek? W jakim domu się budzisz? Jaki dookoła ciebie unosi się zapach? Jakie zwierzęta, ludzie ci towarzyszą? Pisz z wdzięcznością i pewnością. Wdzięczność to potężna siła. Ona działa jak magnes. Gdy to robisz, twoja podświadomość zaczyna traktować to jako rzeczywistość, a energia, którą tworzysz, przyciąga dokładnie to, co zapisujesz. Skryptowanie działa, bo programuje twoją podświadomość. Zaczynasz podejmować decyzje zgodne z twoją wizją. Zwiększa twoje wibracje. Skupiasz się na tym, czego pragniesz, zamiast na braku.
Tworzy nową wersję ciebie. Jeśli codziennie piszesz, że jesteś pewny siebie i sukces przychodzi do ciebie łatwo, zaczniesz w to wierzyć. To jak pisanie scenariusza do swojego życia. I zgadnij co? Ty jesteś głównym bohaterem. Teraz powiem ci, czego unikać, żeby twoje manifestacje nie były blokowane. Pierwsze. Pisanie z desperacją. Jeśli piszesz, błagam, niech się to stanie, to tworzysz energię braku. Zamiast tego, jestem wdzięczny, że to już się wydarzyło. Drugi brak emocji. Samo mechaniczne pisanie nie wystarczy. Twoje uczucia to klucz. Trzecia. Brak konsekwencji. Piszesz raz i zapominasz? Skryptowanie to praktyka. Im częściej to robisz, tym lepiej działa. Daję ci małe wyzwanie. Przez najbliższe siedem dni skryptuj każdego dnia przez pięć minut. Opisz swój idealny dzień, swoje sukcesy, swoją wymarzoną relację. I zobacz, co się wydarzy. A jeśli już próbowałeś skryptowania, napisz w komentarzu, jakie masz doświadczenia. Skryptowanie to jedno z najpotężniejszych narzędzi manifestacji. I wiesz co? Wszechświat czyta każdą twoją wiadomość. Więc upewnij się, że piszesz to, co naprawdę chcesz dostać. Jeśli podobał ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę i subskrybuj, bo wkrótce podzielę się kolejnymi technikami manifestacji, które odmienią twoje życie.